Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na vloga. Ja przed chwilą skończyłam robić paznokcie, co prawda nie jestem jakoś z nich za bardzo zadowolona, ale wiecie jak to jest teraz, kiedy jest ten lockdown i siedzą dzieci w domu, no to wszystko muszę robić bardzo szybko. No i robiłam je dzisiaj również na szybko, ponieważ wiecie, przy dzieciach to różnie z tym czasem bywa. Cały czas coś ode mnie chcą, a to jeść, a to pić, a to się pobawić, a to się kłócą między sobą o coś, także no tak to ostatnio wygląda, jak siedzą właśnie w domu. Także myślę, że wszystkie mamy, które mnie oglądają, wiedzą, o czym mówię. No i naprawdę bardzo, bardzo się cieszę, że już od poniedziałku wracam do przedszkola, ponieważ dzieciaczki są już mega, mega zmęczone tym, że ciągle ze sobą po prostu przebywają, już są znudzone sobą, <laughs> kłócą się naprawdę już w tym tygodniu na każdy możliwy sposób. Także ja jestem też troszeczkę już tym przytłoczona i zmęczona. Także może troszeczkę sobie ponarzekam, ale no tak to wygląda, takie jest życie, także nie jest kolorowo i pięknie, jak to na każdych kanałach jest przedstawiane, także no, u mnie też są różne zawirowania, także jestem ostatnio troszeczkę przemęczona, jeżeli chodzi właśnie o opiekę nad dziećmi, także mało mam czasu dla siebie. No i dodatkowo, jak Wam wspominam w poprzednim filmiku, mieliśmy też zmianę mebli, wzięłam też się za robotę u dzieci, zrobiłam przemeblowanie, także ja zawsze sobie jakieś zajęcia znajdę. No i troszeczkę już jestem zmęczona, ale już praktycznie wszystko ogarnęłam. Jeszcze jakieś tam rzeczy, wiecie, zostały mi, żeby wynieść, wyrzucić i tak dalej, które są na korytarzu, a tak tutaj w pokoju jest w miarę ogarnięte, także Wam później pokażę, na jakie meble się zdecydowaliśmy. No i już zamówiliśmy narożnik, także się cieszę, bo niedługo przyjdzie. I tylko dos- zostało mi właśnie dokupić do tego narożnika krzesło, także ja się wstrzymywałam właśnie z tym krzesłem do toaletki, bo nie wiedziałam, na jaki narożnik dokładnie się zdecydujemy. Także narożnik już jest wybrany, później też Wam w katalogu pokażę. Narożnik oraz meble są z Black Red White, także później Wam to wszystko pokażę. Także ja dzisiaj po prostu wstałam i stwierdziłam, że nagram vloga, ponieważ ostatnio mało nagrywam, mało filmików dodaję, ale też lekko się zdemotywowałam tym, że ostatnio po prostu moje filmiki nie są zbyt y, oglądalne, no ale wiecie, tak to różnie bywa. Y, także postanowiłam na nowo się wkręcić na dobre tory nagrywania, także od dzisiaj z tym zaczynam już, wiecie, robotę mam zakończoną, także mam więcej czasu też na nagrywanie.
No i od poniedziałku już w ogóle troszeczkę więcej czasu będę miała, jak te dzieci będą po prostu w przedszkolu do południa, więc będę mogła coś koło siebie zrobić. No i poświęcić czas też właśnie na nagrywanie oraz montowanie tych filmików. Także kochani, ja już nie przedłużam tego gadania, po prostu w międzyczasie coś tam będę wam gadać. Nie wiem, co dzisiaj będziemy robić, pogoda jest po prostu paskudna, ja nie wiem w ogóle, gdzie jest ta wiosna. Dajcie znać, jak u was jest z pogodą, bo u mnie naprawdę właśnie też przez to, że nie możemy tak codziennie wychodzić, bo te deszcze, grady, wszystko po prostu śnieg, naprawdę pogoda jest tak zmienna, że ciężko się ubrać i dostosować, żeby wyjść gdziekolwiek. Także te dzieci też między innymi przez to wariują w domu, także u nas już jest pochmurnie, rano ładnie świeciło słoneczko, teraz jest pochmurnie, zapowiadali deszcze, także nie wiem, czy ten deszcz będzie, czy też nie. W niedzielę miało padać bardzo dużo i nie padało, także ja już wariuję, jeżeli chodzi o tą pogodę, nie mogę się doczekać, jak już będzie naprawdę tak e, fajnie, cieplutko. No, właśnie o tym mówię, już jest kłótnia o jakąś zabawkę. Okej, sytuacja już jest opanowana. I o czym ja mówiłam? O pogodzie chyba, tak? Także ja już się nie mogę doczekać, aż ta pogoda będzie ustatkowana taka, po prostu, że będzie, wiecie, jednym ciągiem ciepło, a nie naprawdę w ciągu jednego dnia będzie tyle e, możliwych tutaj e, zjawisk atmosferycznych, że naprawdę nie wiadomo, jak się ubrać. Także ja już pragnę wiosny. Dajcie znać w komentarzach, czy wy również z utęsknieniem czekacie na ciepełko, na wiosnę. Także tak jak mówię, ja nie wiem, co my dzisiaj będziemy robić. Jak nie, to będzie po prostu zwykły domowy vlog, a jak będzie fajnie, to gdzieś może pójdziemy, coś porobimy, także to się okaże. Także ja już <laughs> nic nie gadam, po prostu biorę się za robotę, muszę pościelić łóżko, na którym siedzę, wstawić pranie, czyli wiecie, takie codzienne obowiązki domowe, posprzątać i co? I naszykować obiadek. Co robią niegrzeczne dzieci?
Ja, ja ogarniałam swój domek, rzucił sobie auta swoje do mojego domku. A ja się łóżko jak podpisany. A ko, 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 ko.
A ty pościeliłaś łóżeczko?
Tak, biały jestem. Biały jestem.
Druga łódeczka na
Biały jestem jak kurtka.
Jeszcze puzzle z biurka trzeba posprzątać.
I mam brodę taką samą jak Mikołaj.
Oluś, połóż pościel.
Ja nie wiem.
I auta pochowaj z podłogi.
Dobrze. To nie ma. Hmm. Mama, a jak pościelimy, to, to pojedziemy do babci Leny?
Hmm. Może.
Tak, pojedziemy do mama torby jakieś dla babci Leny. Bo, bo...
About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action.
Kochani, jesteśmy już po obiadku, także ja nawet się zdążyłam ogarnąć troszeczkę głowę, nie myję, ponieważ będę dzisiaj ćwiczyć, także wieczorkiem sobie ją umyję. No i tutaj oczywiście za mną stoi sterta prania, którą muszę poskładać, ale najpierw idziemy sobie na dworek, póki jeszcze nie pada, skorzystać z pogody, chociaż ta pogoda jest taka, wam powiem, różna. Raz się chmurzy, raz świeci słońce, także zobaczymy. No i później od razu zajedziemy do babci, bo muszę mamie parę rzeczy zawieźć, także jedziemy w odwiedziny do babci. No i jeszcze przyszłam tylko wam pokazać meble, które tam są. Właśnie jak wyglądają, na jakie się zdecydowaliśmy. No i od razu pokażę wam ten narożnik. Także tak prezentują się meble, na które się zdecydowaliśmy. Jest tutaj oczywiście szafa z szufladą, komoda z szufladami i taka komoda większa. Toaletkę przestawiłam tam. Dokupiliśmy oczywiście do tego jeszcze ławę. Czyli wszystko już jest w jednym komplecie, no oczywiście oprócz toaletki, ale to już po prostu zostawiam tak jak jest. No, także takie mebelki wybraliśmy. No i oczywiście telewizor też musieliśmy zmienić, bo tamten się popsuł, także no, tak to wygląda. Ja sobie tutaj ułożyłam drukarkę, kwiatek, tam jest lampka, takie lampki sobie położyłam i oczywiście tam na rogu jest świeczka. No i tutaj od razu pokażę Wam narożnik, na jaki się zdecydowaliśmy, ale od razu Wam powiem, że jest on w rzeczywistości całkiem inny niż tutaj. Ten, który my wzięliśmy, to jest właśnie ta kolorystyka, nazywa się Loft. I ogólnie ja Wam gdzieś tutaj wkleję zdjęcie, bo mam zrobione właśnie w salonie zdjęcie, także tutaj będziecie widzieć, jak on w rzeczywistości wygląda, bo tak naprawdę wygląda zupełnie inaczej niż tutaj właśnie w katalogu. Także to tyle. Jeszcze jak wrócimy, to mam do posprzątania to wszystko, co tutaj się znajduje. No i oczywiście ja się ubrałam na luźno w dres i kamizelkę, i to jest dresik z By Design, jakby ktoś pytał, a kamizelka z Diversa. No i tutaj są jeszcze plastiki, które muszę wynieść teraz po drodze, jak będziemy szli na dwór, i jak wrócę, to standardowo pranko. No i później poćwiczę i zobaczymy, co będziemy dalej robić.
What we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll Make it somehow, we can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Let's go, let's be free with me. Be free.
My, kochani, niedawno wróciliśmy od mamy, jest po godzinie siedemnastej, także bierzemy się jeszcze, porobimy sobie parę zadanek, bo wcześniej uczyli się tylko języka angielskiego tutaj z panią w telewizji na YouTubie, co pewnie Wam gdzieś tam na przebitkach nagrałam. No i co? Ja później około dziewiętnastej godziny pójdę sobie poćwiczyć i później kolacja, kąpanie i spanie, także nic ciekawego dzisiaj się nie wydarzyło i już nie wydarzy, także pewnie za niedługo będę się z Wami żegnała, bo nie ma po co przeciągać tego vloga. No i na dworku byliśmy tylko troszeczkę, co też widzieliście, bo Wam nagrałam, naprawdę pogoda jest straszna. Mimo że jest słońce, jest tak paskudnie zimno, wietrznie, że ciężko po prostu jest wytrzymać dłuższą chwilę na dworze, także nie byliśmy na tym dworze jakoś długo, ale mimo wszystko dzieci się e, po prostu dotleniły troszeczkę na tym dworze, pobyły. Pojeździły rowerami, jeszcze później jak byłam u rodziców, to poszły, poszły z dziadkiem na dwór i też pojeździły sobie, także mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie problemu ze spaniem, z zaśnięciem. No i co? No i to tyle, kochani, także ja uciekam zaraz robić z nimi lekcje, powiedzmy takie lekcje, wiecie, jakieś takie zadanka różne porobimy sobie, zrobię im kolacyjkę i pójdę ćwiczyć. No i wiadomo, jeszcze będę musiała ich wykąpać, siebie wykąpać, także coś Wam tam jeszcze ponagrywam, ale z tego miejsca się z Wami, kochani, już żegnam, także dziękuję Wam serdecznie za ten vlog. Piszcie mi też na dole w komentarzach, jakie byście chcieli zobaczyć filmiki na moim kanale, co Was interesuje. Także z miłą chęcią poczytam i może nagram coś po prostu konkretnie skierowanego do Was, co byście mieli ochotę obejrzeć. Także za dzisiaj Wam bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak było, to łapka w górę. Piszcie na dole w komentarzach. Nie zapomnijcie również o zasubskrybowaniu kanału, aby być z filmikami na bieżąco. Także ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko. Buziaczki i papa.
Not looking back. Eyes on the freeway, Bonnie and Clyde. A classic cliche, we're on the run. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We Can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free. Be free. Be free. Let's go, let's be free.